Help me, goddammit! Destroy that Gatling gun!
Czekaj no.
Yeah! Now blast them! They're all around us! There's more coming. Shit! These boys ain't backing down. Let's go. Get on. We got some company on the way.
Nie tam miałem rzucić ten dynamit. To tam.
Take cover.
Dobra, pokazać się dupy wołowe. No odsuń się, odsuń się, bo tam twój kolega za, za tobą stoi. I co?
Oh, Jesus Christ.
Uciekamy.
Look out! Run!
To jest skrypt, to nie jest koniec gry, tak? Nikt tutaj nie umarł, to jest skrypt. Także spokojnie, bez nerwów.
Ray! Ray! You're alive?
Of course.
Move, goddammit! Let's get the hell out of here! Come on! Move before they cut us down! They're loading their field pieces! Up the hill, let's go!
Tak, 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 tak.
You stupid son of a bitch!
Uciekam, uciekam, uciekam.
They'll rip us to pieces!
Ja proponuję uciekać tędy. Tu tą dolinką, tak. Gdzie mają najmniejsze szanse trafienia nas. Oczywiście nie za daleko, bo oczywiście Thomas beczy. Thomas.
Go, go, go!
Ty gnoju. O Boże, amunicja mi się skończyła. Thomas, durniu, ruchy, bo już czekam na ciebie.
Cover me!
Nie macie sekretów żadnych?
Ray, come here! Ray!
Szukanie sekretów w trakcie wojny nie jest.
You just gonna stand there? You want some help? Okay, we'll stop them here. Find a good spot.
Ej, jaja se robisz?
Christ, they're tearing me apart!
Nie chcesz mnie zabrać ze sobą?
Come on and get some, you chicken shit peckerheads!
Jak ja teraz mam wejść na górę? Co jaja robi? A biada tu nie ma drogi na górę. No tu chyba jest. Tak. Zawsze jest droga alternatywna. Ale za to, że na mnie nie poczekałeś, masz wyryja. W sumie zostanę z tej strony.
Peckerhead! Need some help, brother!
A myślisz, co ja robię? Nie mam dynamitu. Raz, dwa, trzy, cztery. Co oni aż na górę wchodzą? Ała, ała. Ale przywalili.
Hell, somebody's got a pretty good eye. We gotta get higher. Take 'em out.
A, dostał. Idziemy, idziemy.
Come on, we're no good here.
Teraz mi lepiej pomóż wejść, bo dostaniesz w ryj.
Grab hold.
Dostał. Dostał. Ruchy, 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 bo oni nas tu chcą wyrżnąć.
Let's see how long it takes.
Nic więcej? Tylko was dwóch? Okej. It's okay.
It's now. Too many of them.
Spokojnie, dam radę. O, wow.
Back off or... Listen.
Now, I don't have time to fight about this. They're gonna shoot us like sitting ducks here.
The Apache, too, unless we take out those cannons.
Now, I don't have that much T N T, but I got enough to push some rocks down on them.
Oh yeah.
Well, you and me, brother, just like old times.
I'm only doing this for them.
Of course.
Let's go.
Idziemy, idziemy, idziemy. Tu był sekret numer dwa, który znalazłem trenując.
Keep close!
I tu w tym, tym, w koszu. I pewnie w takich koszach są wszystkie sekrety, ale nie chcę mi się ich szukać. Zwłaszcza, że mamy wojnę dookoła.
Go, go, go!
Czekaj, może jednak poszukam tego sekretu. Ha! Wiedziałem. To już mam trzy z pięciu. Ja nie mam w ogóle dynamitu. Dobrze, że to jest oskryptowany ten dynamit podkładany pod skały, bo bym był w dupie ciemnej. Ła. Tu nikogo nie ma, także nie ma się o co martwić.
Keep close. Look out!
Do czego ty strzelasz, Thomas? Idziemy, idziemy, idziemy. Gdzie ja tu włażę? Myślałem, że tam sekret jakiś schowali, ale chyba nie.
No tam na pewno nie ma sekretu.
I'll blow that rock loose. That should do it. Just cover me.
Of course, of course.
Don't worry.
Jezus Maria.
Shit.
Gdzie te te? Tu. Tu. I ostatni. Tu.
Say adios, amigo.
Ray, you there? Did you decide to take a nap?
Ten seconds. Run away.
Podniesiemy sobie celność.
Get your ass out of there.
Nie? Nie podnosimy? W dupie. Koniec rozdziału. Bardzo szybko, krótko, dynamicznie i wpieniająco. Co nie oczywiście nie sugeruje, iż twórcom skończyły się pomysły, tak? Na zabawę.
That'll stop 'em.
Taki wypełniacz historii.
Not for long.
Bo co dużo można opowiadać o ten, tak, tak, w takim rozdziale. Krótka, szybka obrona i koniec. Cutscenka na zakończenie, potem jeszcze będziemy musieli obejrzeć, ile, ile procentów celności straciliśmy, tak? sześćdziesiąt miałem w poprzednim, czyli tutaj wypadałoby mieć jakieś dziesięć.
What are they waiting for?
Chief, my name is Barnsby, Colonel in the Second Corps of the Army of Northern Virginia. I'm here for that medallion, and I will offer you a fair exchange. Hand it over right now, and I will give you back something that you hold dearly.
Son of a bitch. He's got your son.
I am already dead, father. Do not talk to them.
You hand over that medallion or he will die. Right here, right now.
Banagunsi ya nishtishtinne innana ba'anne sinlera. Seeing father is Apache. He will face death bravely.
Look around you. Your village is gone. Your people are dead. Are you willing to sacrifice your last male heir? You ready to let your line, your tribe, your people die out?
Let him go. Hausa! Let him go, and Running River will get you the medallion.
No, Chief. I want it in my hands. Then I let him go.
Of course.
Understand?
Stały problem wszystkich zmian.
Running River understands.
Good. I'll be waiting in the ghost settlement. You surely know where that is. You have until sundown tomorrow, or your son dies.
That medallion ain't where you think it is, Chief.
What do you know of it? Where else would it be? Who would dare take it?
Your son?
Uhahaha. No, jaka celność? O, w mordę, pięćdziesiąt jeden procent. Nie doceniałem siebie. Znalazłem dwa dodatkowe sekrety na wizji w dodatku. Tak więc co tu dużo mówić. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do rozdziału trzynastego. Tak, trzynasty, rozdział numer trzynaście. W mieście duchów. Bardzo fajny, fajna lokacja. Na razie.